Witajcie, moi drodzy, mamy wtorek, znowu mamy piękną pogodę za oknem, więc mam nadzieję, że będzie to sprzyjało nauce. Dzisiaj będziemy rozmawiać o stronie biernej. Strona bierna, szybciutkie wyjaśnienie, co to w ogóle jest tak po polsku. Eee, mamy stronę czynną i stronę bierną. O stronie zwrotnej nie będziemy mówić, skupmy się na tych dwóch. Strona czynna, napisałam list, czyli ja coś zrobiłam. Strona bierna, list został napisany. W stronie biernej dzieje się tak, że nasze dopełnienie w zdaniu zamienia się miejscami z podmiotem. Zaraz zobaczycie to. Co musicie wiedzieć, żeby sobie z tym poradzić? Przede wszystkim w stronie biernej mamy dwie rzeczy. W polskim mamy to jest, być, zostać. W angielskim będziemy mieć po prostu czasownik to be odmieniony po kolei w każdym czasie. Czyli mamy to be oraz trzecią formę czasownika. Lub czasownik z końcówką ed, jeżeli mamy do czynienia z czasownikami regularnymi. Więc nasze zdanie napisałam list, w angielskim użylibyśmy czasu past simple. I wrote the letter. Past simple, forma czasownika to be w czasie past simple was lub were. Nasz list przechodzi na początek zdania. The letter was written by me, mogę dodać, tak? Właśnie, jeżeli chodzi o to by. By dodajemy w momencie, kiedy mamy podane na przykład imię osoby lub też zawód jakiejś osoby, że załóżmy, że maszyny zostaną naprawione przez technika, tak? Albo że e, Marysia została pogryziona przez psa sąsiadów, od tej pory boi się psów. Czyli też możemy powiedzieć, że by the neighbor's dog. I wówczas tego by używamy. Natomiast jeżeli mamy zdanie I wrote the letter i zamieniamy na the letter was written, no to już nie dodajemy by me, ponieważ to brzmiałoby nie, nieco dziwnie. Zamieszczam Wam na blogu taką fajną tabeleczkę, w której znajdziecie właśnie to, jaką formę przyjmuje czasownik to be w każdym z czasów, które poznaliśmy. No i w present simple to będzie is, are, am. W present continuous będziemy mieć is being, are being, am being. W past simple was, were. W past continuous was being, were being. W present perfect have or has been. I tak dalej, i tak dalej. Jeżeli będziecie, jeżeli zapamiętacie sobie to, to już jest połowa sukcesu. Drugą połową sukcesu przy wykonywaniu zadań jest to, że jeżeli mamy zdanie w danym czasie, jeżeli zdanie mamy w present perfect, to zamieniamy na stronę bierną, zachowujemy ten czas. Co jest ważne, musicie nauczyć się identyfikować czasy. Jeżeli mamy w zdaniu have i trzecią formę czasownika, wiemy, że to musi być present perfect i wtedy użyjemy has albo have been. Strona bierna nie jest tak naprawdę, tak naprawdę taka trudna, natomiast jest kilka przypadków czasowników, które są przechodnie w języku angielskim, a nie są przechodnie w języku polskim. Przechodnie to znaczy przechodzą ze strony czynnej w bierną lub też przechodzą w tą stronę bierną na dwa sposoby. W języku polskim mamy czasownik dawać i czasownik na przykład wysyłać. I teraz ważne jest to, że jeżeli możemy dodać jakby dwa dopełnienia, bliższe i dalsze, wysyłać co i do kogo, to w języku angielskim ten czasownik na stronę bierną będzie przechodził nam na dwa sposoby. Mamy zdanie. Jim sent roses to Mary. Jim wysłał róże do Mary. Jim wysłał co róże i wysłał je do kogo? Do Mary. W języku polskim możemy zrobić stronę bierną jedynie w następujący sposób. Róże zostały wysłane do Mary. Nie możemy powiedzieć Mary została wysłane róże, ponieważ w języku polskim to po prostu nie funkcjonuje. Natomiast w angielskim jak najbardziej możemy zrobić tą pierwszą konstrukcję, czyli the roses were sent to Mary. Róże zostały wysłane Mary. Możemy dodać by John, ale również możemy zrobić zdanie, które będzie wyglądało w następujący sposób. Mary was sent the roses by John. Tłumacząc to na język polski, no nie da się tak naprawdę tego dosłownie przetłumaczyć. Natomiast w angielskim to występuje i występuje tak samo e, z czasownikiem dawać. Jim dał różę Mary, czyli róże zostały dane Mary. Mary, ro, the roses were given to Mary, ale również poprawnym jest zdanie Mary was given the roses. Czyli po polsku powiedzielibyśmy ewentualnie obdarowana, chociaż dawać i obdarować są to dwa różne czasowniki. No dobrze, jeżeli chodzi o stronę bierną, tak naprawdę to jest wszystko, co musicie wiedzieć. Musicie zapamiętać, jaką formę przyjmuje czasownik to be w poszczególnych czasach. W tym pomoże Wam tabelka zamieszczona na blogu. Jest tam również kilka ćwiczeń. Pamiętajcie o tym, żeby zawsze zamieniając, jeżeli macie kłopot przy zamianie zdania ze strony czynnej na bierną w języku angielskim, zróbcie to najpierw po polsku. Jeżeli mamy zdanie Krzysztof Kolumb odkrył Amerykę, najpierw zamieńcie sobie to na stronę bierną w języku polskim, czyli Krzysztof Kolumb odkrył co? Amerykę, więc Ameryka idzie nam na początek zdania i mamy Ameryka, co się z nią stało? Została odkryta przez Krzysztofa Kolumba. No dobrze, kochani, w razie pytań służę pomocą, więc piszcie je w komentarzach tutaj na Facebooku, na Twitterze. Jeżeli jesteście nowi, filmik Wam się spodobał i chcecie uczestniczyć w tym moim małym kursie angielskiego, to zapraszam do subskrybowania kanału. Polubcie filmik, jeśli Wam się spodobał. I widzimy się jutro w odcinku fonetycznym. Do zobaczenia!